Hej, hej, witajcie w Kwitnących Wzgórzach. Dzisiaj jesteśmy u Leoda McGreggora i mamy dzisiaj naprawdę intensywny odcinek, ponieważ naprawdę dużo się będzie dzisiaj działo. Ale zanim zaczniemy te wszystkie rzeczy, które mają nastąpić, zajmiemy się tutaj ogródkiem. Widzę, że tutaj staw już odmarzł i rybki sobie pływają. No w końcu mamy wiosnę. O, właśnie <laughs> stopniała, stopniał śnieg. Myślę, że po tym jak ogarnie ogródek, skorzysta i weźmie sobie tutaj prysznic. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku poznał Wiolę Carlson, którą się zauroczył bardzo szybko. Myślę, że dzisiaj pociągniemy trochę bardziej tą relację. Leod idzie przywitać tutaj właśnie Wiolę przytuleniem. Może sobie tutaj jeszcze trochę porozmawiacie. O, ona się już zakochała, także super. Zobaczymy, co z Leodem. Może gorące pocałunki na środku przejścia. Po gorących pocałunkach nie może się z nim zakochać. Jakoś tak dziwnie jest tutaj to zrobione. Dlatego może trochę damy tutaj jeszcze innych buziaków. Pochwal. O, i mamy zakochanie. Super. Mówiłam, że będzie tutaj się szybko dzisiaj to działo. Dlatego
Sepole, buena nilisivo.
Huh?
Hum Clearna.
Oh! Oh, Father Silo. Uh, oh, Revivo. Oh! <laughs> Oh, Regina.
wspominałam już wcześniej, że właśnie chcę jak najszybciej jego życie tu ułożyć, ponieważ planuję dla niego jeszcze dzieci, także no musi tu iść dość szybko, żeby to się stało. Porozmawiają sobie jeszcze chwilkę, dadzą buziaczki i ją pożegnamy, ponieważ mam jeszcze w planie, żeby Leo trochę połowił tutaj, ponieważ no mamy tą ciepłą pogodę, tą ciepłą porę roku, a pasuje trochę zarobić. Leo sobie tutaj łowi. Zobaczymy, jak wielką rybę albo buta złowi, także zobaczymy. Zostało mu jeszcze osiemnaście dni i jeden dzień jeszcze do zagrania. Musimy się troszkę streszczać. O! O! Mamy buta. <laughs> Leo, miała być rybka, a nie but. Niestety zaczął padać śnieg. My mamy tutaj złowioną jedną rybkę i buta, także tego buta sprzedamy. Leod jest już trochę wykończony, jest głodny. Potrzebuje iść do toalety, także zaraz to wszystko ogarniemy. Leod korzysta sobie z toalety, a ja tutaj będę sprzedawać te rybki. trzydzieści trzy i osiemdziesiąt siedem. Ok, jest dobrze w miarę. Troszkę te fundusze nam podskoczyły. Leo tutaj od rana ogarnia ten ogródek.
A ja wam pokażę, co przygotowałam. Tak oto wygląda miejsce, w którym dzisiaj Leot będzie brał ślub z Wiolą. Myślę, że jest całkiem przytulnie, całkiem ładnie. Jeszcze tutaj widać, śnieżek nam zaczął padać. Mówiłam, że będzie to dość szybko wszystko się działo, także ślub również będzie szybko, będzie on dzisiaj. Także zaprosimy gości za niedługo, jak Leot właśnie pokończy tutaj, ogarnie cały ogród. I mam nadzieję, że przed osiemnastą jeszcze uda się zrobić ten ślub. Nie chcę nic mówić, ale właśnie przyszły rachunki i boję się na nie popatrzeć. Zobaczymy je dopiero po ślubie, myślę. Jak posprzedaję te wszystkie dekoracje, które kupiłam do ślubu, bo na pewno byśmy się nie wyrobili. Ogarniamy tutaj jeszcze drzewka, zakopiemy, myślę, tą dziurę. Przygotowuję tu jeszcze coś do jedzenia, bo on nie dość, że on jest głodny, to dla tych gości, którzy zaraz tu przyjdą. Zapraszamy właśnie gości na to wesele. Myślę, że zaprosimy właśnie Gabe'a. Nie zna on Patrycji. To może Joyce, Jasona i Rose. No i może Cleo. Damy się jeszcze tutaj ze swoją przyszłą żoną. Czy goście już idą? Tak, myślę, że zaczniemy od razu od wzięcia ślubu, ponieważ chciałabym jeszcze przed osiemnastą, żeby Wiola się wprowadziła. Patrzcie, jak tu pięknie to wszystko wygląda. Wiola, co ty masz z włosami? <laughs> Nie. Ja jej nie przygotowywałam do tego ślubu.
Ibsen.
Nie poty.
Marfishan.
Oh.
Lafratamlakino.
Poty lepa mony.
Oh, foul.
Mhm.
Ibatsa. Uh, what?
Lepese.
Pokażę wam jeszcze tylko, jak wygląda Leot. Wyciągamy jeszcze resztki dla gości. O, ona już chce dziecko. Zmieniam właśnie Wioli te włosy, bo widzę, że w większości stroi je ma. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Miałam nadzieję, że nie będzie potrzeby zmiany tego, dlatego nie wchodziłam do niej wcześniej przed ślubem i nie ogarniałam tego. Zmieniłam jej włoski w każdym ze stroi, już ma takie jak powinna. Zrobiłam im hennę na brwi, ma teraz taką brązową i chciałabym jej tylko jeszcze dodać mm, rzęsy, żeby te oczka lepiej wyglądały. Myślę, że może te mniejsze. O! I w taki oto sposób. A, my chyba mamy jeszcze tak, naszyjnik dla niej, ale tutaj nie widać. Może później jak kupimy nowe stroje. Młoda para sobie właśnie tutaj tańczy swój pierwszy taniec. Bez muzyki, ale to nic.
Ooh,
Róża z Wiolą się tutaj nie do końca dogadują, ale to może dlatego, że mają taką samą sukienkę, a to jest sukienka ślubna Wioli, także to też będę musiała jej zmienić. Za dwie godziny skończy się wesele, to może pójdziemy jeszcze na jakieś zakupy szybkie. No coś tam idzie ta rozmowa coraz lepiej. Jaką wy macie relację? Na minusie. No, o, z Kleo też. Super, super Wiola, zaczynasz. <laughs> A i właśnie jeszcze kłócą się o sukience, także idealnie pasuje do jej sytuacji. Leo postanowił, że w czasie swojego wesela się wykąpie. Także tak też może być. Za niedługo ono i tak się kończy, ale mogę tutaj pogadać z tymi ludźmi troszkę. Mamy dobrą zabawę. Nie spodziewałam się, myślałam, że będzie ta taka, że wszystko fajnie i tak dalej, ale mamy dobrą zabawę, także jest super. Goście już sobie idą, a ja bym wymieniła tu łóżko, tylko kto idzie do łóżka? Leo, proszę cię, no dwie sekundki wytrzymaj. Ponieważ chcę wymienić to łóżko na takie podwójne. Wymieniłam na takie łóżko, które pasuje do tych tutaj mebli w tym pokoju i usunęłam dekoracje te ślubne. I zauważyłam, że Wiola przyniosła trochę pieniędzy. Także no mamy teraz sześć tysięcy. Myślę, że może zobaczymy te rachunki, bo powinniśmy już na spokojnie to wszystko opłacić. Oni się tu będą przytulać i myślę, że postaramy się o dziecko. Jest bardzo wcześnie, bo jest dopiero siódma, a my idziemy z Wiolą kupić jeszcze jakieś ubrania codzienne. Myślałam, żeby kupić jej jakąś sukienkę może, żeby było jej wygodnie na tej farmie, ale zobaczymy, co ja tutaj takiego mam. Myślę nad którąś z tych sukienek, tylko nie wiem, który kolor wybrać. Może ta czerwona będzie fajna. Jest jeszcze taka sukienka i ona też jest całkiem fajna. Tylko tutaj myślę, że tą niebieską bym się zastanawiała. Dobra, weźmiemy te dwie. Na strój wizytowy biorę jej taką oto sukienkę z modów. To jest chyba konwersja z The Sims cztery. Myślę, że wybierzemy tą niebieską sukienkę. Może w późniejszym etapie przybierzemy jej na tą czerwoną, ale myślę, że ta niebieska bardziej do niej pasuje w tym momencie. No i strój oficjalny prezentuje się tak. I na tym będę kończyć odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Był, myślę, że trochę chaotyczny, ale chciałam też, żeby wszystko szybko się wydarzyło. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!